Gdzie najlepiej spędzać walentynki? No oczywiście w najbardziej romantycznym miejscu, na strzelnicy. I dzisiaj my, dzięki uprzejmości Cenegi, będziemy mogli poczuć się jak prawdziwy snajper, a to dlatego, że jest premiera gry Sniper Elite 4 i przyjechaliśmy sobie postrzelać.
Ja kiedyś chciałem zostać snajperem, serio, naprawdę miałem takie marzenie, żeby zostać, i teraz uwaga, snajperem i jednocześnie psychologiem. I miałem 11 lat i nie wiem, naprawdę nie wiem, dlaczego tak chciałem.
Słuchaj, jest w grze Sniper Elite 4 coś, co ci się spodoba na pewno, ten tryb rentgena.
I właśnie uwielbiam tego typu rzeczy, tego typu smaczki w grach, kiedy widać te wewnętrzne obrażenia, kiedy coś tam się dzieje, więc na pewno ten tryb będzie mnie jarał.
To jak się dzisiaj czułeś jako snajper?
No przede wszystkim trochę się zawiodłem, że nie trafiłem wszystkiego w dziesiątkę, że nie wszystko poszło idealnie w punkt. Ja pamiętam jeszcze moje czasy, kiedy miałem lat 9, to chodziłem codziennie na strzelnicę w Wesołym Miasteczku i wygrywałem zawsze na tej strzelnicy kwiatka dla mamy takiego plastikowego. I w pewnym momencie moja mama miała wazon jakichś 40 takich plastikowych kwiatów, które jeszcze były takie zakurzone, po prostu taki syf to był, bo ona oczywiście cieszyła, ojej, jak super, że mi wygrałeś tego kwiatka i potem do wazonu i wiesz.
A jak cię strzelało dzisiaj z prawdziwej broni?
Fajnie, to daje takie poczucie władzy, ale to jest fajne, jak oglądasz filmy, właśnie grasz w gry, ale dopiero jak dostajesz broń do dłoni, to zaczynasz się zastanawiać, że tak naprawdę, wiesz, możesz trzymać czyjeś życie w dłoni. Zaczynają ci się ręce telepać trochę, ale jest fajnie. Fajny zapach prochu i fajny pomysł na walentynki.
No i jak się grało w czwóreczkę?
Czwóreczka jest fajna, wiesz, pewne rzeczy robi się tak zakulisowo, tak z podchodu, wiesz, jak w życiu podprogowo, trzeba podejść właśnie tak jak w walentynki, wiesz, do dziewczyny. Tak samo jest w snajperze, wiesz, no nie wszystko na raz, nie biegniesz z toporem i nie naparzasz wszystkich, tylko trzeba właśnie tak za płotkiem się schować, za krzaczkiem. Fajnie, grafika fajna, grywalność fajna, jest rewela.
No właśnie, bo snajper to jest skradanka. Lubisz takie skradanki, czy raczej lecisz jak szturmowiec?
Ja lubię podchody, lubię skradanki, lubię opracować strategię, taktykę, podejść. Wtedy jest najbardziej skuteczna.
Proszę bardzo, mam tu pana, który grał we wszystkie części. Powiedz mi, jakich nowinek mogą się spodziewać gracze w czwórce?
Chyba większej swobody tak naprawdę. Innego oczywiście otoczenia, no bo w trzeciej części mieliśmy przede wszystkim klimaty pustynne, no tutaj mamy więcej lasów, mamy miasteczka włoskie, stocznie, więc jest bardzo urozmaicone to otoczenie. No i szczerze mówiąc jest więcej swobody, tak naprawdę mniej można powiedzieć takiej korytarzowej rozgrywki, a więcej takiej kombinowania sobie swobodnie, jakie cele będziemy wykonywać.
W trakcie gry no, rozwijamy trochę umiejętności strzelania z tej broni, także jak już się człowiek w nią wkręci, to już nawet za bardzo nie szuka później alternatywy. To, co jest najfajniejsze, to to, że snajper, tak jak w sumie każda część, pozwala na kombinowanie. To jest taka snajperska układanka tak naprawdę, łamigłówka. Sami sobie wybieramy sposób podejścia, możemy strzelać jak snajper z dużej odległości, ale jak ktoś chce bardziej bezpośredni kontakt, no to też nie ma problemu, możemy robić zasadzki, możemy miny podkładać, możemy ciała przeciwników zaminowywać, później zwabiać tam wrogów.
Jesteśmy na strzelnicy. Powiedz mi, strzelałeś z broni prawdziwej snajperskiej. Jak się czułeś jako snajper?
No cóż, to takie zupełnie inne wrażenie, mimo wszystko jak strzelamy czy grając na konsoli, czy na komputerze, no nie czujemy tego odrzutu, no tutaj on jest jednak przepotężny, wagę broni się czuje, no jest to trochę co innego. I na przykład, co ciekawe, też żeśmy strzelali z pistoletu maszynowego i faktycznie w tym momencie można zrozumieć, dlaczego tak naprawdę ciężko jest coś trafić, bo ten <laughs> odrzut jednak jest taki duży, że to lata na lewo, na prawo, tak wcelować wcale nie jest tak prosto, ale dużo satysfakcji i frajdy.